Dobry, panie Jakubie, halo. Czy odbierze?
Wiadomość po sygnale.
Zostaliśmy oszukani. Napisał mi tak, napisz S M S, blok leci. A na dzisiejszym odcinku możesz zgarnąć kosę ze sklepu. Wystarczy tylko, że napiszesz w komentarzu: chciałbym wygrać kosę. Zostawisz łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, no i bierzesz udział w losowaniu. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajTv i dzisiaj będziemy sprawdzali konta na Allegro. Jestem już po nagrywkach i mogę wam powiedzieć z ręką na sercu, że to jest naprawdę scam. Nie mówię, że wszystkie aukcje, ale z reguły te aukcje za piąteczkę, za dyszkę, za piętnaście złotych, to powiem wam, zamówiłem trzy konta i żeby dostać chociaż jedno konto, to musiałem z gościem walczyć. Zablokował mnie na telefon, czyli nie mogłem do niego pisać ani S M S-ów, ani zadzwonić. Pozostali sprzedawcy, czyli yy, pierwsze, drugie konto, również nie odbierali ode mnie telefonu. Totalnie masakra. Nie odpisują na S M S-y, totalnie zero kontaktu, ucinają temat. No powiem wam, cyrk na kółkach. Przeglądając te konta na Allegro, powiem wam szczerze, że to jest mega, według mnie, śmieszne. Ponieważ jak mogą ludzie sprzedawać O G konto Renegade Raider, różowa Ghoul Trooperka, fioletowy Skull Trooper za pięć złotych? Mordo, za pięć złotych możesz takie konto dostać. No albo konto za tutaj sześćdziesiąt tysięcy i jest licytacja, musisz bardzo szybciutko, bo tutaj zaraz ktoś kupi i tutaj już nie kupisz takiego O G konta. Naprawdę na odcinku bardzo dużo się dzieje. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodoba i nie będziecie kupowali kont na Allegro, bo to jest jeden wielki scam. Żeby dostać to, co kupiłeś, musisz stoczyć wielką wojnę y, o, o konto i naprawdę podziwiam każdą osobę, która kupuje konto na Allegro i musi walczyć o to konto. Giveaway, który organizowałem wraz z innymi youtuberami, właśnie dobiegł końca. Tutaj są wyniki. Gratulacje, byczku. Napisz do mnie na Instagramie lub na maila lub na Discordzie na P W. Zgłoś się. Gratulacje, wygrałeś. No i tak jak wspomniałem, wywalczyłem z trzech kont, wywalczyłem jedno konto, które jeżeli ktoś będzie chciał, to oddam, to oddam. Napisz w komentarzu, byczku, chciałbym konto, tak jak będziesz chciał, to ci je y, podeślę. Ja już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem, teraz codziennie odcinki będą do niedzieli na kanale, także oglądajcie i zerkajcie, my już lecimy. Dobra, jesteśmy już na stronie, będziemy właśnie szukali jakiegoś mega, mega taniego konta z chwytliwym tytułem, na przykład Renegade Raider za pięć złotych, za dziesięć złotych, za dwadzieścia złotych. Będziemy szukali takich ofert, no i zobaczymy, co się wkryje w opisie tego właśnie przedmiotu. Według mnie dziewięćdziesiąt procent ofert to jest scam. W tytule oferują coś fajnego, wchodzimy na ofertę, a tam y, możliwość trafienia konta y, Mega O G, Renegade Raider, y, Jedna na milion. Powodzenia. Jestem pewny w dziewięćdziesięciu procentach, że te osoby, które sprzedają te konta na Allegro, nawet nigdy na oczy nie widziały żadnego O G skina, a co dopiero miały je w grze, no. Także tutaj poszukałem jakiejś fajnej oferty. E, konto Fortnite, czterysta dodatków, osiem złotych. Co to jest? E, ilość skinów trzydzieści plus. Dobra, ale w tytule pisze konto Fortnite czterysta plus dodatków. Konto Fortnite pięćset plus dodatków bez ściemy! Dobra, jak bez ściemy, to wchodzimy. Za piętnaście złotych można kupić konto Fortnite, konto, limitowane skiny, ilość skinów trzysta plus. Jezu Chryste, to konto jest warte chyba z pięćset złotych, jak nie z pięć tysięcy, to za czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Możliwość płatności PaySafeCard. Mamo, dawaj lecimy po PaySafeCarta za piętnaście złotych, pięćset skinów. trzysta, sorry. Na kontach znajdują się legendarne, epickie oraz unikatowe skiny.
O G Ghoul Trooperka! Zwykły, o ja nawet fioletowy Skull Trooper jest! Wonderki, Renegade Raider, Mighty Axe, Black Knight, Kosa! Renegade Raider za piętnaście złotych! No i zobaczcie, jestem ciekawy, gościu ma taki kont dziewięćset siedemdziesiąt cztery sztuki dostępne. Ty, wariacie, to ty byś był stary milionerem, no.
No ale kupmy. Kupmy za piętnaście złotych. E, kupimy, kupimy, e, przejść do płatności. Przechodzimy do płatności. Dobra, więc wpisujemy kodzik BLIK, let's go. Zapłać teraz. Potwierdzamy na telefonie.
Kupiliśmy konto, lecimy dalej, mamy jeszcze jakieś fajne konto tutaj, gdzie, gdzie mamy jakieś fajne konto chwytliwą nazwą yy, i tutaj gdzie to, gdzie mamy coś fajnego.
Dobra, kupmy konto zakup. E, konto Blik, zapłać, zapłać Blikiem. Zaraz będziemy tutaj potwierdzali. Tutaj mamy konto Fortnite, konto Skull Trooper Black Knight pięćset skinów. Polska, angielska, stan nowy, cyfrowa, wchodzimy. Ilość skinów aż do pięciuset. To czemu w tytule jest y, pięćset skin? Tutaj coś już nie gra. Panie, ja będę taką opinię tutaj walił. Dobra, dobra. Konta mogą posiadać V-Bucks. Dobra, jak V-Bucks to biorę. Konto Fortnite Skull Trooper Black Knight pięćset skinów za dziesięć złotych. Wariacie, bierzemy, oczywiście, że biorę. Bierzemy konto Blik, dwa pięć, chodź Blikiem. Także widzowie, czekamy teraz, aż y, moje super konta z O G skinami dojdą na mojego maila. A więc dobra, dzwonimy do gościa, bo już minęło troszkę dużo czasu. Zobaczymy, czy odbierze. Dzwonimy do pana Jakuba. Panie Jakubie, bo chciałbym tutaj skina O G. Dzień dobry, panie Jakubie, halo. Czy odbierze?
Wiadomość po sygnale.
Zostaliśmy oszukani. Minęło chyba z osiem godzin od zakupu. Dalej nie mam konta, które kupiłem, dlatego bardzo bym chciał odzyskać to konto, panie, panie Jakubie. Napisał mi tak, napisz S M S, blok leci. Kupiłem konto, nadal nie otrzymałem... Yy, kupiłem konto, nadal nie otrzymałem dostępu.
Tutaj będzie na pewno zła opinia, pisanie do Allegro i skasowanie konta. Teraz spróbujemy dowiedzieć się na temat drugiego konta, które kupiłem za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj mamy dane. Tutaj mamy dane do pana Filipa. Także dzwonimy do pana Filipa. Gościu mnie zablokował, ten od pierwszego konta. E, pięćset. Halo? Halo, dzień dobry. Pan odebrał telefon, ale pan nie chce ze mną rozmawiać. I z- rozłączył się. Teraz się rozłącza, linia zajęta. Napiszmy mu es em es a. Zakupiłem u pana konto do Fortnite. Czekam na dostarczenie tego konta. A więc dobra, mamy trzecie konto. Trzecie konto za trzy złote. Mam nadzieję, że do gościa, który oferuje nam konto za trzy złote, dodzwonimy się i mam nadzieję, że odbierze. Także
Dobra, dzwonimy do pana Piotrusia. Mam nadzieję, że pan Piotruś... Dobra, numer zajęty, także... Także numer jest na pewno aktywny. Za chwilkę zadzwonimy do pana Piotrusia i zobaczymy, czy, czy pan Piotruś odbierze od nas telefon, czy kolejny skamer. Dobra, minęły trzy minuty, wykonujemy telefon numer dwa, także dzwonimy. Mam nadzieję, że pan odbierze od nas. Linia zajęta, linia zajęta, no niestety musimy jeszcze chwilkę poczekać. Rozmawia z kimś pewnie, e, tutaj załatwia sprawę. No to poczekamy chwilkę, anuluj.
ogólnie jestem już w domu, minęło troszkę czasu, byłem tak, zatankować samochód u mamy Marzeny, u babci Marzeny, yy, wróciłem do domu, pobawiłem się z Laurką, odpaliłem kompa i w końcu nastał piękny moment, aż dostałem odpowiedź. Konto, do tego hasełko jest też konkretne, na razie wam nie powiem. I tutaj najważniejsza wzmianka. Zmiana hasła równa się utrata konta. My jako osoba kupująca nie możemy nic na tym koncie zrobić. Nie możemy sobie zmienić, yy, nie możemy sobie zmienić hasła, bo stracimy konto, nie? Także mamy konto, które po prostu jest, ale nie możemy zmienić hasła, bo stracimy konto. Czyli tak jakbyś poszedł yy, kupić kebaba, ale możesz, możesz go kupić, ale nie możemy go zjeść. Dobra, ja idę do Fortnite'a, sprawdzimy, co to za konto w ogóle. Dobra, czyli jesteśmy po przeglądzie konta. Powiem wam szczerze, że naprawdę jestem leciutko w szoku. Jeżeli to nie jest konto jakieś z lewej ręki, to to konto naprawdę jest spoko i warte swojej ceny piętnastu złotych. Ale powiem wam szczerze, że musiałem stoczyć wojnę o to, o to konto. Ale oddał, oddał tutaj yy, i mamy to konto. Powiem wam tak, ja na pewno na tym koncie nie będę śmigał, więc jeżeli ktoś by chciał zgarnąć to konto, napiszcie w komentarzu: Haju, chciałbym to konto, zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i wylosujemy kogoś, kto zgarnie takie konto.
Powiem wam szczerze, że za piętnaście złotych to konto nie jest złe.
Dwóch pozostałych kont nie udało mi się odzyskać. Odzyskać. Zapłaciłem, a nie dostałem. Lecz y, będę walczył, będę walczył, postaram się jakoś to tak ogarnąć, żebym dostał i też podrzucę wam tamte konta, więc jeżeli ktoś by chciał wygrać konto z odcinka, napiszcie chcę konto, łapeczka w górę, subek na kanale, dzwoneczek, każdemu przypnę serduszko. I mogę dodać na sam koniec od siebie, że nie kupujcie kont na Allegro. Naprawdę, nie kupujcie kont na Allegro, bo wiem, że mam młodszą widownię i na pewno dacie się oskamować, dacie się oskamować, kupicie jakieś, no, kupicie tak naprawdę lipne konto, stracicie tylko pieniążki. Wydaje mi się, że lepiej nie robić czegoś takiego, bo oni bardzo kombinują, naprawdę. To są, to są łebeczki, które zarabiają na tym i bardzo, bardzo, bardzo kombinują. Jak zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić.
Kończę odcinek, pozdrawiam każdego bardzo serdecznie, trzymajcie się, hejo!